Dzisiaj co każdego fraga będę kręcił kołem fortuny, na którym znajdują się różne utrudnienia. Zobacz, jak mi poszło, ja nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Poleciałem na tą miejscówkę. Tu jest typek. Zbieram szybko bronię. Karabin, dobrze, dobrze, dobrze. I gdzie on jest? Tam. Ładnie. Trochę mi laguje. Jedziemy na jego, widzowie. Kilofem. Dobra, mamy go. Kręcimy kołem fortuny. Tylko się ukryje. Dobra, jesteśmy na kole fortuny, kręcimy. Uwaga, co nam wypadnie? Całą grę kucamy. A to było jedno z najgorszych utrudnień, które było na kole fortuny, ponieważ to oznaczało, że mogę poruszać się tylko za pomocą kucania. Przydałoby się znaleźć jakąś pompę. Wiem, że tam są skrzynki, a gdy ja kucam... Ej, tam jest typek, może mi się trafi? Nie no. Nie. Nie trafię go tą bronią. Jest, jest, dead. Dobra, kręcimy. Mam nadzieję, że będę mógł całą grę sprintować. O, coś się puściło. Dobra, tamta rzecz już jest mm, wykreślona z koła fortuny, więc kręcimy kolejną. Uwaga. Nie no. Serio? Bez karabinu? No to szkoda, bo mam w ogóle epicki karabin i muszę go teraz go wyrzucić, ale dobra, mam to coś. To nie jest karabin. A ja muszę na dodatek, że kucam, nie mam karabinu. Dobrze, że mam na, na jeszcze pompę, bo jeżeli trafi się, że nie będę mógł pompy używać, to już w ogóle będzie masakra jakaś. Ten ziomek ma niebieski karabin, a ja bym wziął, kurde. Nie, no czemu mi się same karabiny zaraz trafiają? A dla pewności tutaj piszę pistolet maszynowy, więc to nie jest karabin. Typo, typek. Please. Tak, trafię go. Nie, pompą na daleko muszę. Cztery. Nie uciekaj. Dawaj go. Let's go, dobra, mam nadzieję, że mi wypadnie, że będę mógł ty, y, chodzić się, chodzić za pomocą biegania. To mi łatwiej. Dobra, tamta rzecz jest już również usunięta z koła fortuny, więc zobaczymy, co nam tym razem wypadnie. Please! Jest! Tak jest, udało się, dobra, ja nie mogę. I z koła fortuny wypadło dokładnie to, o co poprosiłem. Ponieważ wiecie, że musiałem kucać całą grę, a teraz wypadło mi, że muszę poruszać się tylko za pomocą sprintu, co ułatwiło mi rozgrywkę, ponieważ nie musiałem kucać. Teraz to przynajmniej muszę, mogę chodzić, ale najgorsze jest to, że jak... O kurde, a to jest jako karabin? Karabin. Dobra, i że jak skończy mi się sprint, tak jak teraz, to muszę stać i czekać, aż mi się on odrodzi, więc no, jedyny minus. Ej! Typek. Idziemy na niego. Tak może mi się uda go pompą. Nie no.
Dawaj go! Jest! Dobra. Kręcimy kołem fortuny kolejny raz. Tamta rzecz jest również usunięta z koła fortuny, więc kręcimy. Uwaga. Jezu, jedną broń tylko mogę mieć? No to co ja mogę tak naprawdę wyrzucić? No chyba bym zostawił sobie ten karabin, bo on jest, nie wiem, wiem, że pompa na blisko zadaje dużo, ale on szybko bije, więc będzie mi łatwiej po prostu kogoś zabić niż tym, bo z daleka też będzie łatwiej. No i dobra, no ciężko jest, ciężko. No i jedno, maska oni jeszcze wypada mi. Serio? I ja nie mogę wziąć, jakie gówno. Mielik tu jest, ale słuchajcie, ja chyba nie będę ryzykował, bo jak mi wypadnie jakiś karabin czy coś, no to przecież nie. No nie, i karabin! Muszę teraz się wrócić do stacji, bo ja karabinów nie mogę. Ale kurde, no nie. Dobra, mam. Przynajmniej dobre i to. Nie. No zauważyli mnie na szczęście. Ja nie mogę, jak blisko było. Tu jest jakiś typek. No! Dawaj, on ma zero. Jest, leży kolejny typek, ale dobra, czy ja jestem w bezpiecznym miejscu, żeby kręcić kołem fortuny? Musiałbym się zabudować. Dobra, zabudujemy się i kręcimy kołem fortuny. Tamta rzecz również jest usunięta już z koła fortuny, więc zobaczymy, co nam wypadnie. Uwaga. Nie, no serio? Nie, to jest najgorszy challenge. I chwilę po tym kole fortuny umarłem od gracza z kataną. Nie mogę. Nie no, z katany to nie ma się co dziwić. Więc dziękuję każdej osobie, która obejrzała ten odcinek do samego końca. Ja się z wami żegnam, bo ja już... Pa.